Laureatem Nagrody Miasta Stołecznego Warszawy został pan Walter Jeklin.
Pan Walter Jeklin urodził się dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Lublanie, w Słowenii. Koszykarz i działacz sportowy. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku mieszka w Polsce. Wieloletni reprezentant klubu Polonia Warszawa. Jest współtwórcą projektu Fundacji Polonia dwa tysiące jedenaście, której prezesuje. Fundacja podjęła szereg działań zmierzających do rozpropagowania koszykówki jako dyscypliny sportu dla każdego. W ciągu trzech lat jej funkcjonowania odtworzono w różnych dzielnicach Warszawy ośrodki szkolenia młodzieży gimnazjalnej. Pan Walter Jeklin.
Najpierw muszę podziękować Radzie Miasta za tę nagrodę, którą otrzymałem. Muszę powiedzieć, że dużo się dzisiaj nauczyłem. Wysłuchałem was wszystkich, którzy myślę, że daliście bardzo dużo i o tyle, ile ja nie walczyłem w wojnie i mam nadzieję, że nigdy nie będę, to w sporcie jest tak samo, że trzeba walczyć. I w tej walce, w tym przetrwaniu, w tym, w tym co dzisiaj wysłuchałem, nauczyłem się po pierwsze, trzeba nic nie zaprzestać. Zawsze jest ta luka, pod którą można znaleźć miejsce, z którego można się wybić. No i to zapamiętam na dziś. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie historyczne wskazówki, które dostałem od Państwa. Dużo się nauczyłem i dostając tą nagrodę, to mam też wielką odpowiedzialność, żebym dalej pracował dla Warszawy. Także jeszcze raz wszystkim dziękuję.